Cześć, witajcie znowu na kanale BrickArtLego. Dzisiaj czas na kolejną wizytę w sklepie Lego. Zapraszam. Oczywiście w sklepie Lego nie mogło się obejść bez najnowszego rollercoastera, w zasadzie loop coastera, który jest tutaj w witrynie i prezentuje się naprawdę imponująco. Dla mnie ten zestaw niestety jak na razie odpada. Po pierwsze cena, no a po drugie już mam tego pierwszego rollercoastera i na tego po prostu nie mam za bardzo miejsca. To jest po prostu ogromne. Ten zestaw jest wysoki. No i pewnie daje dużo frajdy. Do tego najnowsze Ferrari, Transformers. A je.
That's what I sell to people. If you just buy all the big sets, you get those small.
Yeah.
If you got any questions?
Yeah, cheers, nice one, thank you.
Dzisiejsza wizyta, jak dla mnie, nie będzie zbyt okazała, bo ja dosłownie przyjąłem po jeden zestaw Lego City. Jak widać, mamy tutaj spore zaopatrzenie, jest wszystko, czego potrzeba. Jest i Van Gogh, jest nawet i Kevin. Sporo zestawów z Technika, jak widzieliście. Są też i modulary. Wszystkie cztery dostępne. Jest ścianka, na którą ja za chwilę zawitam. Najpierw może zobaczę, póki nie ma ludzi, co tutaj mamy na tej ściance.
Jak na razie nic mnie tutaj nie urzeka, chociaż są sporo białych tili. Także to może jedna z ciekawszych rzeczy. Jest też sporo takich paneli przezroczystych. No i poza tym w zasadzie nie ma nic. O, są jeszcze ciekawe chmurki. Pierwszy raz to widzę na ściance. No i poza tym w sumie nie ma za bardzo nic ciekawego. Także nie wiem, co dzisiaj wybiorę z tej ściany. Są też i najnowsze zestawy City, które są, no nie ukrywam, bardzo interesujące, chociaż ceny nie zachęcają do ich zakupów. Najnowszy prom kosmiczny, stacja księżycowa. No świetny jest ten nowy pociąg towarowy, ja już jeden mam, także na pewno się nie skuszę na ten pociąg. Jest też nowy pociąg pasażerski, no i stacja kolejowa. Stacja wygląda no dosyć ciekawie, muszę powiedzieć. Może za jakiś czas będzie w jakiejś promocji w jakimś sklepie. Na razie 70 funtów to jest dosyć, dosyć dużo. No są też nowe zestawy z farmą, które są bardzo interesujące i na pewno się na któryś z zestawów skuszę. Jest też i sklep. Sporo, sporo ciekawych zestawów, no ale jak na razie ceny to nie do końca do mnie przemawiają. Ja szukam jednego zestawu z karuzelą, z miasteczkiem i nie widzę tego zestawu jak na razie, bo po niego przyjechałem, a na razie tego nie widzę. Są jeszcze nawet i szachy. O, jest ten zestaw. No naprawdę przeoczyłem. To jest to, po co dzisiaj przyjechałem, także to zabieram ze sobą. Możemy zajrzeć jeszcze, co tutaj słychać na stanowisku z minifigurkami. Wszystko wróciło do normy, bo nie ma nawet menu. No i wybieramy po prostu z tego, co jest. I nie do końca widać, co możemy sobie zbudować. Ja chyba się na coś skuszę.
No i kategoria, która najmniej mnie tutaj interesuje. Jest też i najnowszy kwartet jazzowy, który też do mnie nie przemawia. Transformers, które oglądałem, jak byłem dzieckiem. No i ten zestaw, muszę powiedzieć, wygląda bardzo fajnie. No ale to chyba nie na dzisiaj. Mamy też w promocji zestawy z Lego Stone oraz Friends Ninjago. Jest też w promocji Łódź Policyjna, Harry Potter. No i najnowszy trend, mini zestawy Stranger Things, Demogorgon i Eleven. Do tego mnóstwo innych zestawów BrickHeadz. No i wizyta dobiega końca. Zakupy udane i zobaczymy się za chwilę. No i jestem już w domu. Podczas dzisiejszych zakupów no nie było żadnych szaleństw. Ja oszczędzam kasę na zestawy, które wyjdą już za niedługo w sierpniu, wrześniu. Wyjdzie na pewno Sanctum Sanctorum, modułowy budynek, no i wyjdzie też latarnia z Ideas, także ja czekam na te dwa zestawy, no ale w międzyczasie kupiłem coś, na co czekałem od dłuższego czasu, czyli ten zestaw, który będzie mi pasował do Wesołego Miasteczka. Jego na razie nie widziałem nigdzie indziej poza Lego Store'em, dlatego też musiałem go dzisiaj nabyć. Było oczywiście mnóstwo innych zestawów City, które mi się podobały, między innymi te zestawy z farmą, z tym vanem, ze sklepem takim zielonym. Także sporo, sporo ciekawych zestawów, no ale tak jak mówię, na razie muszę się wstrzymać, może te zestawy gdzieś tam się kiedyś pojawią w promocji. Oprócz tego jeszcze kupiłem taki mały zestaw, to jest prezent w zasadzie dla żony, BrickHeadz z francuskimi buldożkami.
Mała, mała rzecz, a cieszy. Do tego sporo zajęło mi wybranie minifigurek. Może nie było za ciekawego wyboru w tych minifigurkach, ale ja jednak coś tam wybrałem. Ta jedna z minifigurek mi się obróciła, o, już jest ok. Takie to minifigurki sobie wybrałem, takiego chłopka z czekoladowym kostiumem, coś a la burmistrz, no i taka dziewczyna z takim fajnym nadrukiem z czaszką. Ja już chyba ten torsik gdzieś mam, no ale podobał mi się, także wziąłem go jeszcze raz. Do tego ciekawa rzecz, taka sowa jako akcesoria, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Nie wiem, ile w Polsce teraz te minifigurki kosztują. U nas w Wielkiej Brytanii 3 minifigurki dalej za 5,99. No niestety poszedł już do góry kubek, tak jak ostatnio już gdzieś tam byłem, to już też ten kubek był droższy, 14,99, czyli no 15 funtów za kubek. No szału nie było dzisiaj i jak widzicie, klocki są bardzo, bardzo jednolite i mogę Wam powiedzieć, co w tym jest. W tym są przede wszystkim tanowe sztabki. To jest w zasadzie 2/3 kubka tych tanowych sztabek, później troszkę grillów szarych, no i reszta to są białe plejty 1x4, które przydają się do wielu mocków, do wielu budynków. Między innymi zużyłem mnóstwo tych takich tajli w ostatnim szpitalu, który robiłem. No i do tego ciekawą też opcją były takie, oto nie wiem, czy to widać, takie chmurki. One się pojawiły teraz na tych pocztówkach bodajże z Pekinu. No i wziąłem parę takich, nie wiem, do czego to jeszcze wykorzystam, ale mogą się jeszcze do czegoś przydać. Do tego jeszcze udało mi się zabrać taki oto katalog darmowy, 90-lecie Lego. Zawsze fajna pamiątka, pewnie za jakieś 10-20 lat fajnie będzie do tego wrócić i to znowu zobaczyć. To z dzisiejszych zakupów wszystko. My widzimy się już za niedługo w mieście, gdzie będzie szpital. No i oczywiście będzie recenzja tego dzisiejszego zestawu, który kupiłem prawdopodobnie już w tym tygodniu. Cześć!